Siemano graczu, siemaneczko mordeczki. Słuchajcie, ja już się niedługo szykuję na dwutygodniową wakacyjną podróż i wy na pewno też planujecie jakieś wyjazdy lub już, już jesteście na jakimś wyjeździe, co nie? Dlatego przygotowałem listę, która nadaje się zarówno na te krótsze, jak i na te dłuższe wyprawy. Ponadto to zestawienie, które za chwilę zobaczysz, zawiera takie gry, które po prostu każda gra jest z innego gatunku, więc nie ma bata, żeby coś ci się nie spodobało, a jeżeli spodobają ci się wszystkie, to masz po prostu gry na cały wyjazd. Na każdą chwilę, kiedy tylko będzie ci się nudzić, masz jakąś gierkę, która będzie po prostu super na tą okazję. Zainteresowany? Zapraszam bardzo serdecznie do obejrzenia. Ale zanim to zrobisz, jeżeli widzisz mnie pierwszy raz, to fajnie by było, gdybyś zasubskrybował mój kanał i to z dzwoneczkiem, bo inaczej przegapisz coś, co tak naprawdę chciałbyś obejrzeć. Także zrób to teraz, a ja przejdę do opowiadania o grach. Jeżeli nudzisz się w podróży, to zanim już dotrzesz tam, gdzie chcesz, możesz przeżyć naprawdę wielką przygodę. Przed tobą wyprawa po rozległym terenie nieznanego kraju. Czeka cię prawdziwy los wędrowca. Będziesz odkrywał, zbierał, handlował i nawet budował schronienia. Przyznaj, że ta gra naprawdę budzi podziw, a grafika jest tak piękna, że po prostu aż łezka się wokół kręci. Ta gra jednocześnie dostarcza emocji, jak i relaksuje, co nie? Ja jestem tym zafascynowany i tobie z całego serca też to polecam. W podróży masz naprawdę sporo czasu, więc jeżeli tylko masz ochotę, możesz pobawić się w budowę swojego miasta. Twoim celem jest zbudowanie wielkiej metropolii, zaczynając od takiej małej, egzotycznej wyspy. Jak widzisz, wyspy te mogą nawet różnić się od siebie klimatem. Jeżeli chcesz poczuć się jak prezydent, to po prostu nie ma lepszej gierki. Możesz stworzyć wszystko jak chcesz i to wcale nie jest takie trudne, mimo że czasem warto wszystko rozplanować, by osiągnąć jak największe zyski. Masz ochotę na coś w stylu R P G? Proszę bardzo, oto przed tobą tytuł oferujący prostą, ale fajną walkę oraz możliwość rozwoju swojego bohatera za pomocą drzewka umiejętności. Kolorowa, przyjemna dla oka, walki są widowiskowe i naprawdę przyjemnie się w to gra. Tytuł nie jest jakoś mega rozbudowany, ale to dobrze moim zdaniem, bo zawiera tylko najistotniejsze elementy R P G, dzięki czemu nie jest przesadzona. Serio polecam, sprawdź sobie. Oto nastał czas, abyś wykazał się trochę swoją zręcznością. Gra ma bardzo proste zasady rozgrywki, bo wystarczy tylko, żebyś klikał w ekran, ale to nie znaczy, że jest łatwa, bo ten list naprawdę potrafi szybko zapierdzielać, no sam zobacz. Dzięki temu, że gra jest prosta i trudna zarazem, to trochę chce mi się w nią grać, bo za każdym razem czuję, że mogę dojść dalej. Do tego muzyczka ciągle mnie napędza, bo jest bardzo energiczna, ogólnie fajnie, spodoba ci się na pewno mordeczka. Kolejna prosta gierka, która jednak może stać się dla ciebie wyzwaniem. Jak sam widzisz, grasz sobie w ping-ponga, a twoim zadaniem jest tylko ogarnąć, w którą stronę leci piłka i właśnie tam posłać swój paluszek.
Bardzo fajna i bardzo zabawna gierka, bo ma w sobie śmieszne animacje. Nie musisz być fanem ping-ponga, by się przy tym jakoś świetnie bawić, choć myślę, że wielu z nas i tak miało go w szkole. Właśnie, dajcie znać, czy miałeś lub miałaś, e, grałeś lub grałaś w ping-ponga w szkole. Ja jestem w to mistrzem po prostu, uwierz. Gra spodoba ci się na pewno, podaje nam wszystko, czego potrzebujemy jako gracze, czyli zabawę i wyzwanie. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że gry, które dzisiaj przedstawiłem, dadzą ci zabawy na dobre, solidne kilka godzin i nie będziesz się dzięki nim nudził ani podczas podróży, ani gdy już będziesz na miejscu, wtedy kiedy akurat nie będzie nic do roboty. Trzymaj się, mordeczko, do następnego. Miłych wakacji. Ło. Yo!